Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj zrobimy rozkład, co jest między Wami, czyli między Wami a osobą, o której myślicie, co u tej osoby może się w tej chwili dziać, tak? Najpierw zobaczymy, przyjrzymy się, co obecnie Was łączy albo dzieli, co to jest to między Wami, tak? Co się wydarza w tej chwili między Wami. Zobaczmy, czy to jest coś, co Was łączy, czy też może na chwilę obecną dzieli, tak? I mamy kartę wieży, kartę ośmiu buław i kartę pięciu kielichów. No cóż, wieża może tutaj wskazywać, że relacja wasza przeszła przez jakieś gwałtowne załamanie, nagły koniec albo też jakąś konfrontację z pewną prawdą, która no, niejako zburzyła dotychczasowy porządek. Nie ma tu stabilności. To, co już było tutaj, to runęło, tak, bezpowrotnie. Po tej destrukcji nastąpił bardzo szybki przepływ pewnych wydarzeń lub też informacji, tak? To karta tempa, niekiedy nagłej komunikacji, na przykład wybuch emocji, jakaś wiadomość albo też decyzja. Pokazuje też, że sprawy mogły potoczyć się szybciej, niż obie strony były gotowe przyjąć. To jest sytuacja, w której to zniszczenie, ta, to gwałtowne załamanie się relacji było bardzo szybkie, emocjonalne. Być może żadna ze stron nie była na to gotowa. Piątka kielichów mówi o następstwie całej tej sytuacji, która się wydarzyła. No i tutaj przede wszystkim jest poczucie straty, żal, nieodwracalność czegoś, rozpamiętywanie tego, no, co poszło nie tak jak trzeba, co poszło źle.
Ktoś w tej relacji skupia się teraz bardziej na tym, co zostało utracone, niż na tym, co mogłoby jeszcze tutaj się zadziać, wydarzyć, tak? Więc tutaj ewidentnie jest ten etap, kiedy doszło do jakiegoś nagłego rozpadu tej relacji albo przewartościowania pewnej więzi między wami, po którym ta sytuacja bardzo szybko nabrała tempa, tak? Padły jakieś słowa, padły jakieś decyzje, które no, są już bezpowrotne, tak? No a teraz istnieje pewien dystans między wami i poczucie straty, poczucie czegoś, że można było zrobić to w inny sposób. Dużo jest tutaj żalu, tak? To nie jest faza takiego budowania, tylko raczej pewien rezonans po zakończeniu, szybkie konsekwencje jakiegoś emocjonalnego tego trzęsienia tutaj ziemi, tak? Tego, co się tutaj mocno wydarzyło w tym związku i zatrzęsło tą relacją. Zobaczmy, jak wy odbieracie tą, tą relację. Wypadła nam karta dziewięciu mieczy. Jak wy czujecie, czujecie tą relację, jak ją odbieracie? Mamy kartę Sądu Ostatecznego, kartę dziesięciu kielichów i kartę Słońca. Ponieważ na początku wypadła nam karta dziewięciu mieczy, więc włączymy ją do tego układu. Jak wy odbieracie, jak czujecie tę relację? Na pewno początkowo czuliście ją przez pryzmat pewnego lęku, bezsennych nocy, poczucia być może winy, albo też takiego natłoku myśli. To jest karta silnego napięcia psychicznego, które często przeżywane jest w samotności. Więc tutaj mogłyście, mogliście czuć ciężar emocjonalny tej relacji i pewną trudność w pogodzeniu się z tym, co między wami się tutaj wydarzyło.
W sądzie ostatecznym mamy kartę przełomu, to jest punkt przełomu. Po tej fazie tego niepokoju, bezsennych nocy następuje pewne przebudzenie, tak? Podsumowanie być może tego, co się wydarzyło. Teraz być może rozumiecie, że coś definitywnie odeszło, coś się skończyło, albo wymaga też pewnego rozliczenia. To może być taki duchowy moment pewnego rachunku. Widzi się rzeczy takimi, jakie naprawdę są w danym momencie, no i podejmuje się decyzję o pewnym zamknięciu albo też o, o odrodzeniu sytuacji między wami. No i tutaj mamy finalnie dziesiątkę kielichów i kartę Słońca. Mimo tego bólu, po tym podsumowaniu całej sytuacji, czujecie, że ta relacja miała mimo wszystko dla Was ogromne znaczenie, tak? Niosła tutaj wizję spełnienia, komfortu, bliskości, takiej rodzinnej harmonii. Jest tu obraz takiego idealnego szczęścia, które no, mogło być według Was albo wciąż gdzieś jeszcze jakby rezonuje. Jednocześnie słońce może tutaj wskazywać, że odzyskujecie pewną jasność i spokój i zaczynacie jakby rozumieć, że niezależnie od całego wyniku tej sytuacji, to, co się wydarzyło, przyniosło Wam pewną lekcję i coś wyjaśniło, postawiło sprawy w jasnym świetle, tak? Pokazało, jak y, sytuacja wygląda naprawdę między Wami. Więc tutaj Wasze odczucia to na początku jest ten proces takiego przejścia poprzez ból, poprzez y, lęk, następnie przebudzenie się, podsumowanie, zrobienie bilansu, zrozumienie tej prawdy i powolne odzyskiwanie tej równowagi emocjonalnej. Być może też uświadomienie sobie własnej wartości. Więc wy ze swej strony jakby czujecie, że ta relacja miała ogromny potencjał i miała ogromny też sens według Was, ale widzicie też, że trzeba było coś zakończyć, by przede wszystkim odzyskać siebie, tak? Trzeba było tu doprowadzić do tego końca, do zakończenia jakiegoś albo do mm, wyrażenia jakiegoś mocnego swoich emocji, żeby coś w tej sytuacji zmienić między wami, tak? Zobaczmy, jak ta osoba to odczuwa, jak postrzega tą relację, co tutaj między wami.
Jak on widzi to wszystko, tak? Czy ona, no, ta osoba, o której myślicie, jak ona postrzega tą relację. Mamy kartę rydwanu, kartę rycerza kielichów i kartę ośmiu kielichów. Więc tutaj z punktu widzenia tej osoby, jak ona postrzegała tą relację, może być tak, że czuła ona, że ma nad czymś kontrolę, chciała mieć nad czymś kontrolę, być może działała impulsywnie, z silnym poczuciem celu, może nawet chęcią kierowania sytuacją według swoich własnych zasad. Trzymała się tych swoich zasad i kierunku rozwoju tej relacji. Chciała też być po stronie wygranej i zwyciężyć, udowodnić coś sobie lub też wam, no a przy tym zachowując pewną postawę taką nietkniętą, emocjonalną, tak? Taki pancerz emocjonalny. Rydwan często oznacza też konflikt pomiędzy emocjami a rozumem, pomiędzy sercem a rozumem. Kierowanie się dumą lub potrzebą jakby utrzymania pewnego kierunku, nawet jeśli no, emocje wskazują na coś zupełnie innego. Rycerz kielichów. Tu pokazuje się, że ta osoba czuła tęsknotę, są w niej uczucia do Was, być może też idealizowała tę więź. To jest karta emocjonalnego zaangażowania się, ale bardziej w takiej formie wyobraźni niż realnego działania, więc ta osoba dużo mogła mieć ciepłych uczuć do Was, natomiast na zewnątrz być może tego nie okazywała. Mógł to być ktoś, kto w większości fantazjował o tej pięknej miłości, ale nie potrafił się w niej do końca jakby ugruntować. Ostatecznie ta osoba mogła oddalić się emocjonalnie, nawet jeżeli nie całkiem zrobiła to w sposób fizyczny, tak? To pewien, stworzyła być może pewien dystans. Być może też zrezygnowała z czegoś, co no, emocjonalnie było bardzo ważne, ale nie dawało jej pełnego spełnienia. Tutaj pokazuje się taka decyzja, którą być może ta osoba podjęła, że musi iść dalej, nawet jeżeli to, co się tutaj stało, to jest w jakiś sposób bolesne.
Więc pokazuje się, że ta osoba na pewno postrzega tą relację jako bardzo intensywną, ale jednocześnie trudną do, do utrzymania, tak? Z jednej strony chciała nad tą relacją zapanować, a z drugiej miała, miały miejsce jakby prawdziwe uczucia. <clears throat> Jedna, ostatecznie jednak jakby zrezygnowała z tego, uznając, że musi odejść lub zdystansować się, tak? Nie jest to na pewno uczucie obojętności w stosunku do Was, raczej taka decyzja o odejściu mimo tych właśnie emocji, które tutaj są, z poczuciem, że no jednak trzeba iść tą własną drogą, zdecydować o innym kierunku, tak? Zobaczmy, co aktualnie ta osoba przeżywa, co dzieje się u tej osoby. Co dzieje się aktualnie u tej osoby, o której myślicie? Rycerz mieczy, król buław i karta czterech, cztery buławy. Tutaj pokazuje się energia osoby, która działa w jakimś pędzie, w napięciu. To energia działania pod wpływem impulsu, często też obrony swoich własnych racji. Być może w tej chwili ta osoba reaguje gwałtownie, podejmuje szybkie, nieprzewidywalne jakieś decyzje, no by w jakiś sposób odzyskać swoją kontrolę albo też mieć przewagę w danej sytuacji. Jest tutaj też dużo napięcia takiego komunikacyjnego, a więc może myśleć ta osoba o konfrontacji, może też myśleć o, analizować słowa, które, które padły między, między wami. W tej chwili ta osoba może próbować pokazywać, że jest silna, opanowana, że jest niezależna, że cała sprawczość jest jakby w jej rękach. To ktoś, kto no, chce wrócić do tej roli dominującej, pewnej siebie, tak? Pokazuje kogoś, kto chce kierować się własnym życiem. A więc ta osoba może budować wizerunek człowieka, który wie, czego chce, nawet jeżeli wewnętrznie do końca tego nie czuje. Więc tu jest jakby próba utrzymania autorytetu i również tej kontroli nad całą sytuacją.
Na zewnątrz może wyglądać, że wszystko u tej osoby jest w porządku, wszystko jest stabilne. Ta osoba może koncentrować się na otoczeniu znajomych, na znajomych, na rodzinie, pracy, próbuje jakby żyć normalnie, jakby się nic nie stało. To jest taka karta chwilowego spokoju i świętowania, więc być może ta osoba odnosi w tej chwili jakiś sukces, może zawodowy, albo też odcina się po prostu od emocji poprzez jakieś zajęcia, tak? Zajęcia, pewną aktywność, zajęcia społeczne jakieś. Więc ta osoba jest jakby w fazie w tej chwili działania i utrzymania pewnej kontroli, mimo że wewnętrznie może w niej być pewien chaos, tak? Potrzeba postawienia, potrzeba postawienia na, na, na swoim, tak? Pokazuje natomiast na zewnątrz tą siłę, tą, stano-, tą niezależność, decyzyjność, ale to wszystko może wyglądać na taką pozorną stabilność, tak? Normalność, którą próbuje pokazać otoczeniu. To wygląda na kogoś, kto chce mieć jakby wszystko pod kontrolą, ale w rzeczywistości jakby nadrabia energią, działaniem, angażowaniem się w różne sprawy, a wewnątrz tego wszystkiego tak naprawdę nie czuje, tak? <clears throat> Czyli więcej tu jakby na pokaz jest tu takiego udawania normalności. Nic się nie zmieniło, wszystko jest w porządku. Zobaczmy, co blokuje tutaj rozwój waszej relacji między wami. Co blokuje ten rozwój? Co blokuje rozwój między wami tej relacji? Karta Księżyca, pięciu monet i dwójka mieczy. Podstawowy problem między wami to jest brak jasności, brak przejrzystości. Tu jest bardzo wiele niepewności, domysłów też. Być może działają tutaj w tej chwili emocje, a nie fakty, tak? W relacji może być też między wami działać lęk, wyobrażenia pewne, no albo też błędnie interpretujecie całą sytuację, czy też jedno z was. Nikt tak naprawdę z was nie widzi tej sytuacji, jaka jest naprawdę. Obie strony tutaj mogą kierować się emocjami, a nie logiką, rozumem, tak? Może istnieć też pewien brak między wami zaufania, czy też jakaś niejasność co do intencji drugiej osoby. Jest też poczucie, poczucie odrzucenia, braku wsparcia, co blokuje oczywiście tą relację, takie emocjonalne zimno między wami. To przede wszystkim karta braku poczucia bezpieczeństwa. Więc tutaj jedna ze stron albo obie też strony czują się jakby pozostawione same sobie. No więc trudno tutaj w tej sytuacji budować coś, coś dalej. Może jest między wami w tej chwili brak tego kontaktu, jakiś dystans emocjonalny, izolacja, czy brak takiej silnej podstawy, żeby coś tutaj zmienić. No i dwójka mieczy. Dwójka mieczy jest typową kartą blokady. Brak tutaj decyzyjności, podjęcia tej ważnej decyzji, unikanie konfrontacji, unikanie rozmów, takie emocjonalne zamrożenie się. Ja nie widzę i nie słyszę, nie chcę wiedzieć, co się dzieje. Nikt tutaj nie podejmuje żadnych kroków, nie ma rozmowy. Wszystko po prostu wisi jakby w zawieszeniu. Więc tutaj przede wszystkim to, co blokuje tą relację, to brak jasności, przejrzystości, poczucie osamotnienia tutaj, dystans, no i brak tej komunikacji, rozmowy, brak też decyzyjności. Oboje tutaj jakby tkwicie w takim emocjonalnym cieniu. Nikt nie mówi prawdy wprost, nikt nie otwiera się w pełni na drugą osobę. Każdy boi się jakby zrobić krok. No, jedna osoba może robić to z poczucia pewnego lęku, a druga z poczucia, nie wiem, tego chłodu, czy poczucia, że i tak już wszystko zostało powiedziane, że jest już za późno na to, żeby cokolwiek tutaj zmienić. Zobaczmy, co może wyniknąć z tej sytuacji, jaka jest najbliższa możliwa ścieżka, jaki możliwy scenariusz. Co może wyniknąć z tej sytuacji, jaka między wami w tej chwili pokazuje się tutaj. Siedem mieczy, karta głupca i karta asa monet. Te karty w piękny sposób tutaj podsumowują ten rozkład. Siódemka mieczy mówi o tym, że w tej chwili jesteście w takiej postawie strategicznej, unikania wszelkiego, działania z ukrycia, półprawd różnych, działania na boku, tak? Każdy z Was coś tam konspiruje i przemyśliwuje pojedynkę. To karta braku pełnej szczerości też. Ktoś unika tutaj rozmowy, ale przede wszystkim analizuje całą sytuację i obserwuje drugą stronę jakby z dystansu. Czyli brak tu w tej chwili tego konkretnego, otwartego jakby kontaktu i próba no, takiego zabezpieczenia się przed y, zranieniem emocjonalnym, tak? Karta głupca mówi o tym, że następuje tu jakby całkowity reset sytuacji. Czyli stara historia, która między wami była, tutaj traci jakby na znaczeniu i ktoś podejmuje tutaj decyzję niezależnie od wszystkich okoliczności, by iść dalej, zacząć od nowa, bez żadnego planu, ale też bez tego ciężaru z przeszłości. To jest energia odpuszczenia, wyjścia z, ze stosowania tych wszelkich gier, masek, nowy etap jakby i z nową postawą. Zobaczę, co mi życie przyniesie. Nie jest to na pewno powrót do starego schematu. No i tutaj As Monet mówi o tym, że z tego wszystkiego wyniknie nowy, całkowicie nowy, realny początek, stabilna szansa, ale pod warunkiem, że zacznie się wszystko od zera. Będzie to oparte na prawdzie i na stabilności, praktyczności. To nie są tutaj romantyczne jakieś uniesienia, tylko już pewien konkret, tak? Nowe fundamenty, taki realny start. Może to być propozycja kontaktu lub też propozycja jakiegoś materialnego działania. Może wspólny wyjazd, wspólny zakup nieruchomości, wspólne zamieszkanie. Jakaś ważna, istotna decyzja, która sprawi, że związek stanie się bardziej stabilny, tak? Więc z tej sytuacji może tutaj wyniknąć jakby nowy początek, ale dopiero wtedy, kiedy ktoś lub obie strony wycofają się z tego etapu, w którym trwaliście w jakimś dystansie, w tej nieufności, przyglądaniu się drugiej stronie. Głupiec mówi tu, że zostaną przełamane pewne schematy, które funkcjonowały w relacji wcześniej, odpuszczenie pewnych spraw i spojrzenie na przyszłość z większym optymizmem. I macie możliwość rozpoczęcia wszystkiego od nowa, w sposób bardzo realny, spokojny, bez wszelkich złudzeń. To również karta powrotu i próby naprawienia czegoś, ale rozpoczęcia już na innych zasadach, tak?
Więc to nie powrót na pewno tam, gdzie do tej pory ten związek tkwił czy był, tylko szansa jakby na zupełnie nowy rozdział. No, jeżeli ktoś z Was odważy się y, zacząć ten uczciwie, oczywiście w, od początku, y, to powiemy sobie może jeszcze tutaj, czy ten nowy początek dotyczy realnie Waszego związku, czy też jedna ze stron postanowi pójść własną drogą, czy też oboje postanowicie zacząć wszystko od nowa. Tu jest postawienie na większą stabilność. Ten as, as monet mówi o tym, że jest to już jakby pewien konkret, tak? To nie są już mm, mrzonki, fantazje. To jest chęć zbudowania domu, zbudowania rodziny, czegoś, y, związku, który jest stabilny. Sprawdźmy, czy ten nowy początek y, dotyczy waszego związku, czy też jednej z osób. Y, mamy kartę dziesięciu kielichów. No i tu mamy już ewidentną odpowiedź. Dziesiątka kielichów to spełnienie, jedność, relacyjne szczęście, a więc nie indywidualna, samotna droga. Ten nowy początek, który nam się tutaj w dwóch kartach aż pokazał, dotyczy Was jako związku, Was jako rodziny. Nowy, doty- nowy początek dotyczy relacji między Wami, a nie tylko jednej z osób. To karta związku, porozumienia, wspólnoty, ale w nowej, już jakby dojrzalszej formie. Zostaną tu podjęte bardzo ważne, konkretne decyzje, które ustabilizują tą relację. A więc ten nowy początek, o którym mówi głupiec i as monet, może faktycznie doprowadzić do odrodzenia więzi między wami, jeżeli obie strony porzucą tutaj pewne schematy i zaczą, zaczną wszystko od zera z nową kartą. Oparte to będzie na prawdzie, na stabilności. Dziesiątka kielichów w tym wypadku potwierdza tutaj, że ten potencjał między wami jest bardzo żywy, jest aktywny, a ten finał jakby tej historii tutaj przedstawionej, no, może być bardzo taki pozytywny emocjonalnie. Niekoniecznie od, od razu, ale jest to bardzo, bardzo realne. Dziękuję Wam serdecznie za wysłuchanie dzisiejszego rozkładu. Zapraszam Was też na indywidualne rozkłady na moją stronę be art moon kropka p l. Tam również znajdują się karty konwersacji, które można zakupić, oraz dzienniki do pracy z tarotem. Zachęcam do zajrzenia na stronę. Dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia.